Siema, witajcie na nowym Brawl Talku. Będzie nowe, epickie przedmioty. Intro, mamy jakieś miasto. Przepraszam, że to ja nagrywam dzisiaj, ale wczoraj nie miałem czasu, ok? Ok, tu mam jakieś chińskie Brawl Stars. Godzilla rozwala miasto. Mecha Godzilla. Godzilla kontra Mecha Godzilla. Który wygra? Nie, jakieś. Rozwalają miasto. O, ciekawe intro. O, nowy kom... O, Drew. To jest nowy community manager. To jest nowy menadżer w Brawl Stars. Okay. Mamy nowy tryb. Marzio. O, takie nowe jajko. I drew. O. To jest nowy. I to jest legendarny. I, i można trafić monety, punkty mocy, kredyty, blinks i nowe skiny. Te przed, pre, przed premii mutacje. Kurde. I można dziewiętnaście godzin czekać. Okej. Pan też ma mutację. Hank. A, jak się zmutuje, to, to już cały czas strzela. I mutacja będzie, będzie do takich zadymiarzy. Nawet fajne. Okej. I tu będą mutacje na bro, na piłce nożnej i na gembra, gemgrab. Ja bym korzystał z tej mutacji. Eee, nie. Nie, nic się nie stało, Mario. Okej. O, nowy tryb. I tu są takie specjalne jajka i, i trzeba zbierać najwięcej śrubków, żeby mieć jakimś śrub. I do, a, chyba wystarczy jedną. Żeby być mecha. O, zobacz, na tym to polega, żebyś rozwalił wszystko. I to są różne, co cię trafi. Okej. Tu mamy Star Drop. Ten najgorszy jest Star Drop X D. Jeszcze jest jajka. Dobra. Można wymienić, ale zastanawiam się, dlaczego zaczynamy od tego, a zamiast zadymiarza, zawsze się zaczyna od zadymiarza. Okej, dobra. Mamy to. Musisz zbierać yy, dużo.
I tu mamy Godzilla Buzz. I zobaczcie. I to jest nowa rzadkość skinów. Ciekawe, ile taki skin by kosztował. I jest specjalny głos. Okej. Podciąga. A nawet fajny skin. Fajny. Mutacja Buzz. I można kupić, i można mieć. Jeśli nie ma w klubu, to dołączcie do klubu. Jak najszybciej. Godzilla, piętnaście gemów. Fajna nagroda. Red Godzilla Buzz. Darmowy ten. Ten darmowy pin. Darmowy skin to. O kurde. Ten brawl Talk zapowiada się bardzo ciekawie. No. Nowy skin do Tika. Uuu, ale kozak. Godzilla. Go, Aha, Godzilla nit. Mo, Motra Eve, Eve. Ran, Ranger Brock. U, ale dużo kolorów. Godzilla Buzz. I jest taki specjalny event. To będzie trwało dwadzieścia dwa dni. To da się odrobić. To da się mieć. Okej. No fajny żart. Lili, nowy zadymiarz. Dołącza do Cordeliusa. Okay. On atakuje na... Jak na, jest na blisko, to atakuje na dużo. A jaki jest jego ult? Ona... Ej, ona się teleportuje. Nie, ta postać jest zbyt O P. Okay. Jego tytuł nazywa się Bra Bakt. O, Strawberry Lily. Chcę mieć takiego skina. Nawet fajny. Nef Brawlers. Co on robi? Draco. Ale chyba nowi, chyba legend, legendę dodają co rok. Co wiem. Ale chyba dali tu. Nie wiem teraz. Ostatnią legendą to chyba był Kit. A Kit nie był rok temu, tylko parę miesięcy. Ale nie wiem, o co tu chodzi.
Okej. Ej, dobra. On jest zbyt O P. Oj, się zmienia taką Godzillę. Fajna Godzilla. Okej. Mamy to. Dobra. Okej. Nawet fajny. Ej, Draco. To jest nawet fajne zadymie. Chcę mieć ze swojej... O, jeszcze nowy skin do Draco. Drak. Nowy skin. Coś tam danie hakuje. No przecież nie jest podłączone. Jak ma hakować, skoro jest nie podłączone? Też jak... O, nowy skin. Dune, Dune. Czyli w czerwcu będą te Hacker Pro. Zbyt mi się nie podoba. Ten też. Ten też. O, ten jest fajny. Chcę mieć tego glitch. Ten jest w rankingowych stardropach, ale... O, czy wirus Charlie. Taki skin by kosztował dwieście dziewięćdziesiąt gemów albo sto dziewięćdziesiąt gemów. Tylko i coś rozrywa kartkę. O, Hyper do Charge będzie mieć Brock. Przecież ten Brock nie będzie do zatrzymania z tym Hypercharge'em i z ultem. Jeszcze Nita jego... Yy, i Max, nie, jest kozak. Jest kozak. Kozak. Tik też fajny. Nawet. O, jeszcze Jean. On, czy on wciągał dwa, dwa postacie? Ej, to jest, nie wiem, to knockout, ej, to jest knockout pięć. Ej, jak poległeś, jest nowym, jak poległeś, to się zrespiłeś, to miałeś fajnie, no fajnie. Tak, można łatwo to pokonać. Urban Ninja Tara Giwaje. To jest taki nowy konkurs. Znowu rozwy... I mamy nowe skiny. Królowa, Królowa Mrozu Amber jest dawno. Ej, ej, Palasor Frank jest podobny do tropikalnego kiełka. Ej, Królowa Mrozu Amber się zmienia legendarnego skina. Czy Gala Mortis? To jest fajny. Ej, czy to były te skiny w Lidze Mocy, ale oni mają remodel. Oprócz tego Nitę. Ale nawet fajne. Uuu.
Najbardziej mi się podoba ten ta Penny i osiem bit. Surge też może być. Okej. O! Widzicie? To jest skład. To jest nowy skin do Shelly. Squad Buster. Chcę mieć Squad Buster. Gamer Bibi. Fajny. A, to jest remodel skin. Urban Ninja Tara. Urban. Squad Buster Shelly. Fajny. Kurde, chcę mieć takiego skina. Uuu, Bill. Jeszcze chcę mieć tego do Sandy. Fajny. Jeszcze animacja. Aha, i można głosować do pana P. News. Aha, to są jakieś silver. Okej. Co on robi? I koniec.